Dzień dobry wszystkim. Jak obiecaliśmy, kolejne zarybienie. Dzisiaj mamy szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, Jezioro Psinko. Jeszcze raz. Dzisiaj mamy pięćdziesiąt jesiotrów w wadze około trzech kilogramów. Największe mają prawie cztery. Tak one wyglądają pięknie. Osobiście je dzisiaj przywiozłem. Powoli będziemy je wkładać do wody. Łukasz przed kamerą nagrywa, też nam dużo pomaga. No i co, Mariusz?
Także zarybień nie ma końca. Jak widzicie, Przemek się na te zarybienia mocno wziął. Łowisko stało się no-kill, dlatego warto, żeby w tej wodzie pływały nie tylko karpie, ale i godne jesiotry. Także bierzemy się za to, bo są bez wody. Zaczynamy.
No, my już po zarybieniu. Jesiotry popłynęły nam. <laughs> Także kolejne udane zarybienie, myślę.
Ryby się rozeszły. Troszkę były ospałe, bo jednak chwilę w tym samochodzie spędziły, chociaż to nie karpie, karpie można przewozić bez wody.
No.
Tutaj były w baniaku, a i tak widzicie, ale stoją sobie, poczekamy, aż wszystkie się rozejdą. Na tą chwilę, na dzisiaj to jest koniec, ale tu prezes zapowiada, że, że to jeszcze nie wszystko, co nas cieszy. Do tej wody prawdopodobnie wjadą megakoksy, ale to już niech wam powie Przemek sam.
Intensywnie pracuję nad tym, żeby to były takie piętnaście plus jeszcze rybki. Także też tam dzwonię, szukam. Parę osób obiecało, że załatwię, nawet może w ciągu dwóch, trzech tygodni. I oglądajcie nasze filmy i naszą stronę, bo tutaj naprawdę będzie się trochę teraz działo. No i przyjeżdżajcie, tak?
Będzie się działo. Dużo ludzi się pyta o to, bo jeszcze nie byli na łowisku, tak jak dzisiaj widzę, pan tutaj podjechał, zobaczcie, tam wędkuje, też sobie zrobił krótki rekonesans. No i najprościej tak zrobić, podjechać, zobaczyć, a potem się rozstawiać, bo tak jak z bomby się przyjedzie, to jednak ciężko. Najlepiej trzeba zobaczyć, gdzie to jeziorko jest.
Obejść sobie spacerkiem nawet całe łowisko, bo
Tak jest. Jeżeli w weekend się ktoś wybiera, to może się tu nas spodziewać, na przykład jutro, pojutrze tu na pewno będziemy. Jakieś rady co do stanowisk tego, to zapraszam, nie ma problemu, piszcie. Na wszystkim odpisuję, nie zdarzyło się, żebym komuś nie odpisał. Także trzymajcie się, szacun dla tego gościa i do następnego razu.
pozdrawiamy, cześć.
Pozdrawiamy, cześć.